Pani profesor, często pacjenci mają taką obawę i mówią takie zdanie: leki psychotropowe niszczą mózg, nie będę ich brał.
Właśnie zastanawiam się teraz nad tym, na ile jest w tym jakiś, jakaś szczypta prawdy w tym powiedzeniu, że leki psychotropowe niszczą mózg. Bo przyjmowanie leków psychotropowych też niekiedy prowadzi do pojawienia się objawów ubocznych, niepożądanych, czyli takie, które są jakimś szkodliwym wpływem, ale nie o ten wpływ nam chodzi. Leki przede wszystkim usuwają objawy zaburzeń psychicznych, takie jak urojenia, czy omamy, czy obniżenie nastroju, czy nadmierne wzmożenie napędu, lęk, działając jednak na drodze chemicznej. Tutaj no, też pacjenci mówią, że to jest chemia, prawda, a chemia jest niezdrowa. My jesteśmy zwolennikami ekologicznej żywności, zbliżenia się do natury, a tutaj mamy być traktowani chemią. No, odpowiedź jest bardzo złożona. Pierwszy lek psychotropowy, fenaktyl, którego dzisiaj już nie stosujemy, powstał, znaczy jego podstawowym czynnikiem, który działa, jest czynnik uzyskiwany z rośliny, Rauwolfia serpentina. Więc gdzieś tam wiele tych substancji chemicznych, które dzisiaj produkujemy sztucznie, najpierw znaleziono jako wyciąg z roślin. Więc to nie jest tak całkiem niezgodne z naturą to, że te leki używamy. Druga kwestia jest taka, że w zaburzeniach psychicznych dochodzi do jakiejś zmiany czy nierównowagi w obrębie substancji chemicznych, które znajdują się w mózgu. Nazywamy je ogólnie neuroprzekaźnikami. I te leki psychotropowe, działając chemicznie, ingerują w tą chemię, ale przywracają równowagę tej chemii. W tym względzie można powiedzieć, że nie niszczą tego mózgu. Też jednak trzeba oddać tutaj sprawiedliwość tym pacjentom, którzy tak mówią, że mamy takie objawy jak objawy pozapiramidowe po niektórych lekach, czyli jakieś działanie niekorzystne na mózg występuje. Tutaj raczej się kierujemy takim bilansem strat i zysków, tak? Bo jeżeli ktoś jest w ciężkiej psychozie i jest, no nie, nie może kierować swoim postępowaniem, robi rzeczy, których normalnie by nigdy nie zrobił, których się potem wstydzi po przeminięciu tej psychozy, a niekiedy nawet może w psychozie ponieść nieodwracalne straty, tak? Lekkomyślnie, roz, rozrzutnie wydać pieniądze, czy dokonać jakiegoś, nie wiem, uszkodzenia siebie czy innych ludzi, to yy, mówimy niekiedy, że te ryzyko objawów niepożądanych, które nie jest bardzo jednak duże, jest mniejszą szkodą niż to, co może się stać w wyniku psychozy.
Ale też zdaję sobie sprawę z tego, że, no, że to nie są leki obojętne i stąd jest bardzo ważne, żeby pacjent znał wszystkie działania leku i też umiał rozpoznać te objawy, które są niepożądane. Dlatego tak ważna jest psychoedukacja i współpraca. Właściwie leczyć się lekami psychotropowymi można skutecznie, jeżeli jest się bardzo umiejętnym i świadomym menadżerem swojego leczenia. I tutaj zawsze tak tłumaczę pacjentom, że mają się tymi lekami posługiwać. To nie leki mają rządzić nimi, tylko oni lekami. I te leki mają pomóc im menadżerować chorobą. To tak jak chwytamy, powiedzmy, gorący węgiel w kominku przy pomocy metalowych szczypcy, tak te, tą, te, ten ogień tej psychozy możemy regulować czy ująć w jakieś karby przy pomocy tych leków. Ale to nie, nie ma być takie hokus pokus, który my robimy nad pacjentem, tylko pacjent ma świadomie w tym uczestniczyć. On ma też jak gdyby mieć poczucie sprawstwa przy leczeniu psychotropowym.